Witam ciepło i dzisiaj zwierzę, które zawsze ma ciepło i ma bardzo ciepło. Będzie to wielbłąd. Wiadomo, żyje na pustyni, wśród Beduinów, także temperatury, które tam dochodzą, są bardzo wysokie, choć nocą dość zimne. Słuchajcie, zaczynamy. Jest to troszeczkę bardziej skomplikowane zwierzę, więc tutaj po prostu będziemy próbowali wykreślić taki kształt. Na końcu tego dajemy kropeczkę. To jest nosek. To będzie w wielbłądzie oczko. Takie zamknięte. Następnie troszeczkę do góry i nam się tutaj zaczyna rysować głowa, do której dodajemy uszy, jedno i drugie. No i wielbłąda teraz rysujemy dalej. Zarobimy taki zakręt i taki zakręt, bo to będą tutaj dojścia do naszego korpusu. Teraz uwaga. Dalej jeden garb, drugi garb i w ten sposób kończymy. Na garbach zrobimy sobie takie włoski. Tu zrobimy troszeczkę jakby takiej jego grzywy ozdobnej. No i teraz z drugiej strony przechodzimy do nóg. Nogi, słuchajcie, w prosty sposób, kończone kopytkami. Oczywiście nóg ma cztery. Ten wielbłąd nam tutaj wyszedł, że troszeczkę ma tych nóg. Nogi może troszeczkę za krótkie, no ale cóż, będzie bardziej taki przysadzisty. No i słuchajcie, można mu zrobić też właśnie jakąś uprząż, że gdzieś stoi przy jakiejś pięknej oazie, na której to będzie tutaj kwitła, rosła palma, z tyłu pustynia. Oczywiście słoneczko, tym razem będzie to słoneczko bez buźki i bez promieni i myślę, że pokolorowanie tego o wiele lepiej wpłynie na cały obrazek, będzie on zdecydowanie bardziej ciekawy. Dziękuję bardzo.